Boją się megalozaurów, czy co? O kurde, jaki wielki! 100 tysięcy HP ma! I ucieka, jaki szybki! Jaki szybki jest! Ja pierdzielę! Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry ARK Survival Evolved. No i słuchajcie, w poprzednim odcineczku oswoiliśmy kretoszczura i sprawdziliśmy sobie te stacje ładujące i jak się robi w nich element. Ja już sobie co nieco pograłem poza odcineczkiem. Porobiłem sobie co nieco. Tu zobaczcie, mam wszystkie materiały na tym Rock Drake'u. Jak to wyglądało, jak ja craftowałem ten element, już wam wszystko pokażę. Używałem chyba 5 takich stacji tutaj w okolicy. Nie jestem pewny, czy to jest już naładowane, czy nie. Jest naładowane. No i zobaczcie, ja sobie tutaj baterie zostawiałem, jak one są naładowane. Ja sobie mogłem tutaj przyjść, po prostu tylko element kliknąć, nie? Jak mi brakowało jakichś materiałów, no to przenosiłem sobie z Rock Drake'a, tutaj mam wszystkie potrzebne materiały. No i tak biegałem, craftowałem, potem stałem AFK w bazie. Zresztą tam mogliście zobaczyć, mogliście zwrócić uwagę, że budowałem w bazie co nieco. Platformę tam budowałem nad rzeką, żeby mi się tam lepiej chodziło w tej bazie i tak dalej, żebym miał gdzie stanąć dinozaurem. No i pięknie, mamy jeden element. No i lecę dalej, nie? Lecę dalej. Pokażę wam, jakich stacji używałem. Nie jestem pewny, czy wszystkie będą naładowane. Raczej nie będą wszystkie naładowane, bo przecież niedawno całkiem craftowałem element, a w sumie nie grałem jakoś tak bardzo dużo. Właśnie, no widzicie, ta nawet nie jest jeszcze naładowana. I ta na dole tutaj też nie będzie naładowana. Tutaj jest jeszcze jedna na dole. No nie, ona jest naładowana, tylko czekajcie. Czy ma baterie naładowane? Ma. Tylko tutaj nie ma materiałów. No i ja sobie mogę kliknąć w ten sposób, bo mam moda, więc mogę sobie tutaj tak przenieść. No ale z Rock Drake'a nie byłoby żadnego problemu, żeby przenieść. Szkoda, że tamta na górze nie jest naładowana. Tutaj sobie jeszcze polecimy, tam są kolejne dwie. Teoretycznie dałoby się znaleźć tego więcej. Jakbyście potrzebowali tego elementu jeszcze więcej, to możecie latać, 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 latać i po prostu craftować. A potem jak wrócicie, to już będziecie mogli craftować znowu, bo to jakieś 15 minut chyba trzeba czekać, aż się naładuje stacja i bateria. Tak mi się wydaje, 15 minut chyba. Nie mierzyłem tego, no bo zobaczcie, czekajcie, tutaj jest 5 minut i ona się zacznie ładować za 5 minut, nie? W sumie 10 minut to może być mało, jak się ta stacja będzie ładować, bo ta stacja się dość długo ładuje. Później baterie się szybko ładują, ale stacja się dość długo ładuje.
Nie wiem dokładnie, ile się to ładuje. W każdym razie no da się tutaj zbierać element i to powiem szczerze, nawet dość łatwo, nie? Zobaczcie, tutaj jest kolejna stacja i tu na dole koło tego miałem kolejną stację, nie? No nie są jeszcze naładowane, więc no na razie nie będę tutaj nic kombinował. Element nie jest żadnym problemem na tej mapie. Wiecie, co jest problemem na tej mapie? Problemem na tej mapie są czarne perły. I tego sobie dzisiaj spróbujemy poszukać. Spróbujemy poszukać sobie czarnych pereł. No i jak znajdziemy czarne perły, no to będziemy mogli wykraftować replikator, będziemy mogli wykraftować transmitter, no i będziemy mogli przede wszystkim znaleźć alfy, nie? Więc to jest nasz cel na dzisiejszy odcinek. Ja sobie może pochowam rzeczy, których nie chcę stracić, bo musimy zejść na czerwony biom, a to jest zawsze wielkie ryzyko. Pancerz mam naprawiony, może sobie zrobię jeszcze jeden pancerz zapasowy w razie czego, bo nie wiem, jak długo tam będę. No dobra. Więc w sumie tyle mi się udało nazbierać elementu. Potrzebuję jakieś 140, żeby wykraftować, plus tam potrzebuję, żeby zasilić. Więc no, jak się nam uda perły znaleźć, wrócimy, stacje powinny być naładowane. No i przede wszystkim no, będziemy mogli wykraftować ten element. No ale brakuje nam tych czarnych pereł. No, można by było, zobaczcie, można by było zabijać trylobity, trylobity, czy jak one się tam nazywają, <laughs> żeby lutować perły, ale szczerze to nie ma sensu najmniejszego. Szczerze to nie ma najmniejszego sensu. Dobra, lecimy tak na prawą stronę biomu niebieskiego. I tam będziemy musieli gdzieś zeskoczyć na dół. Gdzie te perły są? Nie mam bladego pojęcia. Ja tylko mapę sprawdzałem. Z tego, co wydaje mi się, opatrzcie, tutaj też jest stacja. Wszystko moglibyśmy wykorzystać do kraftowania elementu, jakbyśmy się uparli, nie? Ale teraz większym problemem dla mnie są czarne perły. Dobra. No i według mapki, tu jak jest taka, jak mamy niebieski biom na mapie i mamy czerwony biom na mapie, to tutaj jest jakby coś pomiędzy. Według mapki tutaj jest dość sporo pereł, ale kurde, gdzie to jest, nie mam bladego pojęcia. No ja tam w tym kwasie, elemencie nurkować nie mam zamiaru. No ale możemy sobie tutaj spróbować powolutku zejść. No ja tutaj nie schodziłem, bo pomyślałem, a zejdę tutaj na odcinku, może mnie tutaj coś zaskoczy, może nie. W każdym razie no ludzie też na pewno będą ciekawi, skąd perły czarne na tej mapie wziąć. Wiem, że pytał ktoś o ropę, ale ropy to ja nie wiem skąd brać. Może też się dowiem, może też kiedyś pokażę. Ciekawe, kurde, czy te perły na powierzchni jakoś będą? Czy jak? O, zaczęła się radiacja. No teoretycznie jesteśmy w dobrym miejscu, no ale tutaj raczej po drodze pereł nie będzie, nie? Na mapie jesteśmy w dobrym miejscu, ale wydaje mi się, że musimy jeszcze niżej zejść.
Ej, no i zobaczcie, są tu perły. Tagosy na ziemi leżą, widzicie to? Dobra, tylko teraz jak to najlepiej zebrać? No bo żabnicy tutaj nie wykorzystam, muszę to zebrać rączką. Więc tak w sumie z jednej strony spoko, że są perły, a z drugiej strony no chyba ich nie zbierzemy w żaden inny sposób. No dobra, no z czarnymi perłami w sumie poszło dość szybko i dość sprawnie. Aż w szoku jestem. To się rzadko zdarza na aberracji u mnie. Więc w sumie spoko. No dobra. Chwycimy się? Chwycimy się. No to idziemy do góry teraz. Idziemy z powrotem, kraftujemy replikator. Musimy jeszcze troszeczkę elementu dokraftować. No i w sumie tak szybko dość poszło mi, że ja teraz nie jestem pewny, czy ja zdążę wykraftować element. No ale to najwyżej sobie poczekam, nie? W ostateczności będę sobie mógł troszeczkę po prostu poczekać, aż będę mógł ten element wykraftować. Zresztą, jeśli naprawdę nie będzie mi się chciało czekać, to mogę sobie po prostu znaleźć inną stację, nie? Brakuje mi ile? 3 elementu? No, więc jedną stację będę musiał znaleźć tak naprawdę. No dobra. Replikator możemy wykraftować. Tylko jeszcze nam elementu będzie brakować na transmitter, a ten transmitter jest w tym momencie najważniejszy, nie? I w sumie nie wiem, gdzie mógłbym postawić ten transmitter. W sensie replikator bardziej niż transmitter. Transmitter mogę byle gdzie postawić, ale ten replikator fajnie by było w dobrym miejscu postawić. Tutaj na środku tego nie chcę stawiać. Tutaj już nie mam żadnego miejsca. Szczerze, chyba będziemy musieli przenieść naszą farmę. <laughs> I tak chciałem szklarnię wybudować. Chciałem szklarnię gdzieś tutaj wybudować. W tym miejscu. Nad wodą. Mam 47 zapasowego elementu. 40 potrzebujemy, żeby wykraftować transmitter, nie? Dobrze pamiętam? Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, kurde, że tak. Dobrze to postawiłem? Doskonale to postawiłem. Wydaje mi się, że to w sumie może się tak stać, nie? W sumie może się to tak stać. No dobra. W takim razie mamy element, mamy transmitter. 80 pereł, dobrze, że perły pozbierałem. Kryształ, polimer, sztabka metalu. 2,5 tysiąca sztabek metalu? Ja mam 1000! A, właśnie. Zapomniałem wam pokazać. Zobaczcie, jaka mi mutacja weszła na tym. Na Rock Drake'u. Mutacja w kolor nam taka wyszła. Piórka ma takie kolorowe. No i to jest samiec. Samiec będzie tutaj... Ale ciekawe w sumie, bo ten samiec ma lepszą, patrzcie, ten samiec ma lepszą energię, a ten ma tylko kolor. No ja tam lubię kolorowe dinozaury. Lubię kolorowe dinozaury, ale bardziej lubię, jak mają statystyki, szczerze mówiąc. Armię megalozaurów też mamy. W sumie wiecie co? A, noc się zaraz skończy, więc w sumie to bez znaczenia. Chciałem iść na powierzchnię, posprawdzać zrzuty, ale zaraz będzie jasno, więc nie ma sensu. Szkoda trochę.
Dobra, więc w sumie ktoś pytał się o olej. W międzyczasie, jak mi się jeszcze ten metal przepala, olej można znaleźć podobno na powierzchniach, aczkolwiek no teraz na powierzchnię nie wyjdziemy, bo mamy dzień. Albo w miejscu, gdzie wcześniej perły zbierałem, więc idę tam zobaczyć szybciutko. Idę tam szybciutko zobaczyć, gdzie perły zbierałem. Zobaczymy, czy są tam te skałki z olejem. No dobra, jesteśmy na dole. Ja pierdzielę, ile tych rock drake'ów tu jest? Ile się rock drake'ów porespiło tu? Ej, to jest chyba skałka? Nie, to jest skałka z olejem. Możliwe, że to też jest skałka z olejem? To na pewno jest skałka z olejem. A gdzie jest mój Reaper? <gasps> Ja nie wziąłem ze sobą Reapera. Ale jaja. Dobra, no nie szkodzi. Dobra, to jest ropa. A to? Co to jest? Że niby coś zbieram, ale że niby coś nic nie zbieram. A to? Czy to też jest olej? Nie, to jest metal. I to tak powiem szczerze, że tak kurde, tak średnio bym powiedział. Ale nie, zobaczcie, jest tutaj trochę tych skałek, jest trochę tych skałek. Ale też jest mnóstwo rock drake'ów, nie? No dobra. No to już w takim razie wiemy, gdzie perły, wiemy, gdzie ropę. Wszystko za jednym razem w sumie można było tutaj zebrać. Tylko trzeba sobie coś do walki zabrać, nie? Bo ja bym sobie tutaj przyszedł Rock Drake'iem pod wagę, którego mam zrobionego, wiecie, mam Rock Drake'a pod wagę zrobionego, żeby tak właśnie się przemieszczać właśnie między tymi biomami i ewentualnie zbierać materiały. Aczkolwiek on nie ma ataku, a tutaj zobaczcie, na dole jest mnóstwo tych Rock Drake'ów, mogą was bezimienne zaatakować i tak dalej. Więc warto sobie wziąć coś do walki w razie czego, nie? Jakiegoś Reaperka wyrzucić tylko, powalczyć, zabić wszystko, a potem wszystko zapakować po prostu na tego, nie? Se megalozaur stoi, nie? Ale se fajnie stoi, kurde, megalozaur. No dobra, wracam, słuchajcie, do bazy. Poczekamy jeszcze kilka minut, nie wiem ile dokładnie, ale no poczekamy jeszcze trochę, aż się przepali nam metal. Zrobimy transmitter i poszukamy sobie bazyliszka może. Może sobie bazyliszka poszukamy alfy. W następnym odcineczku będziemy mogli zabić sobie... Biedny błyskoróg. Będziemy mogli sobie zabić Reaper Kinga alfę, jeśli w ogóle jest na mapie jakiś. No i cały czas będziemy musieli przeszukiwać powierzchnię, zrzuty na powierzchni, żeby znaleźć schemat na pompę, bo bez schematu na pompę nic nie zrobimy. Nic kompletnie nie zrobimy bez schematu na pompę, więc no. Będziemy musieli coś sobie zorganizować. No chyba że jakąś broń z elementu zrobię, nie? Bo ja mam schematy.
Tylko nie mam elementu. A w sumie możemy zrobić element, nie? Od biedy. Nie, no ale zrobimy raczej pompkę. Tylko i tak, i tak potrzebujemy schemat. Dwa schematy mnie interesują. To jest schemat na pompę i schemat na siodło na megalozaura, nie? Bo megalozaurów będziemy używać, słuchajcie, no w tym, nie? Na powierzchni. Zresztą w sumie do jaskini tego, do jaskini Rockwella, czy tam do tego, no w każdym razie no na arenę też mogę megalozaury zabrać. Czemu nie? Nawet jeśli miałyby tam zginąć, nie? Okej. Mamy wszystkie materiały, słuchajcie, żeby zrobić transmitter. No to włączam to, craftuję transmitter, wyłączam to, bo w sumie i tak nie potrzebuję tutaj nic więcej craftować. Tak mi się wydaje, na razie przynajmniej. Postawimy tutaj transmitter. I teraz przytrzymam tutaj. Dino Scan. O! Alpha Surfer Surface Reaper. Zobaczcie, mamy 4. Ja wszystkie 3 powierzchnie sprawdziłem. Wszystkie 3 powierzchnie, nie? I kurde, żadnego Alpha Reaper Kinga nie widziałem. Są 4, kurde, na mapie. Są, kurde, 4 na mapie. Zobaczmy te koordy. Czy my mamy koło bazy gdzieś Alpha Reapera? To byśmy musieli mieć 20 na początku, 30 ewentualnie. Dobra. Mamy dwa. Zobaczcie, są dwa jakieś Reaper Kingi Alpha. I to kurde nawet koło siebie, nie? I to nawet kurde koło siebie, nie? Zobaczcie, one są no dosłownie koło siebie, te dwa. Idziemy tam. Idziemy tam, tylko ja potrzebuję siodło na megalozaury zrobić. Ale w ogóle co mnie zastanawia, zobaczcie, że nie mamy tutaj alfa bazyliszka. Reaper Queen. Kurde, patrzcie, Reaper Queen na największym levelu to jest 105. Ta Reaper Queen na 120, którą używałem do wykluwania tych Reaperków, to niestety zginęła, musiałem ją zabić, bo ona wyszła mi z tego. Wyszła z pułapki, więc musiałem ją załatwić. Chupacabra Surface. To się naprawdę nazywa Chupacabra? <laughs> Bezimienny to jest Chupacabra.
No dobra. Ej, ale fatalnie, bo nie mamy bazyliszków na mapie. One mają prawie 10 tysięcy życia. Wszystkie. Wiecie co? Ja im będę dodawał wszystkie punkty w atak. I włączyłem promienie światła i tak to wygląda. Takie promienie są. Nie jestem pewny, czy to jest dobre, czy nie. Możecie dać znać w komentarzach, czy to powinienem zostawić, czy nie. Dobra, zbliżamy się. Gdzieś tu przed nami chyba. Gdzieś tu przed nami. O ja pierdzielę, ile reaperków mi tu wyskoczyło. Ale to nie jest żadna alfa. O, nie mam dość energii. Dobra, odpoczniemy sobie tu. O Boże, serio mnie trafił? Dobra, i gdzieś tu chyba może to być, nie? Tak mi się, słuchajcie, wydaje. Tak mi się, słuchajcie, wydaje, więc tu w tym miejscu sobie wyrzucę megalozaury i w tym miejscu sobie zaczniemy chodzić. No dobra. Spróbujmy znaleźć Alfa Reaper Kinga. Wiem, że gdzieś tu jest. Więc, o, patrzcie! Jest gdzieś tutaj. Ciekawe, czy mi się uda w ogóle go pokonać. Gdzie ja go namierzyłem? Co jest? Czemu one nie chcą wyskakiwać na mnie? Od kiedy? O co chodzi? Czemu nie wyskakują te Reapery na mnie? Boją się megalozaurów, czy co? O kurde, jaki wielki! 100 tysięcy HP ma! I ucieka! Jaki szybki! Jaki szybki jest! Ja pierdzielę! Zablokował się.
Ej, mocno, ale popatrzcie, ja go biję po 800, a czemu moje megalozaury biją go tylko po 100? O co chodzi? Czemu tak słabo go biją? Nie powinny go bić też po 800, tak jak ja? Przecież świecę na niego, na tego. No dobra, no nieistotne. Alfa i tak się zablokowała, widzicie. Nie wiem czemu, ale on zaczął uciekać. Nie wiem też czemu, dlaczego nie wyskakiwały na mnie Reaperki wcześniej. Dobra. No i gotowe. No i mamy Alpha Reaper King Barb. Nie wiem, co to jest, ale mamy. No i nice. 15 leveli wbiłem na tym. Zastanawia mnie tylko jedna rzecz. Czemu te Reapery nie wyskakiwały od razu na mnie? Musiałem zejść z dinozaura, żeby wyskoczył na mnie ten Reaper. A tam co jest? O? Ale teraz sadzę hity. Ej, ale kurde, zobaczcie, jak słabo biją. Czemu tylko ja tak mocno biję? Dobra, ja też szczerze mówiąc nie wiem, która to była alfa. Ale chyba bardziej na północ, bo jedna była 25, druga była 22, więc druga powinna być gdzieś tutaj. Ciężka sprawa, bo nie chcą wyskakiwać na mnie, ale kurde, gdzieś tu powinna być ta alfa. Tak spróbuję ją spyglassem znaleźć. A, nic nie chce na mnie wyskoczyć. Dobra, nieistotne, słuchajcie, nieistotne. Spadamy stąd. No i słuchajcie, teraz wydaje mi się, że będziemy musieli wpisać komendę na zabicie wszystkich dzikich dinozaurów. No bo żadnego bazyliszka nie mamy na mapie. Żadnej alfy bazyliszka nie mamy na mapie. No i z tym transmiterem myślę bez problemu sobie zlokalizujemy go. Jedyne co nam pozostało teraz, no to zbierać zrzuty i znaleźć pompkę. No i jak znajdziemy pompkę, będziemy w stanie prawdopodobnie zabić alfa Rockwella. Mam przynajmniej taką nadzieję, słuchajcie.
Metalowa zbroja i kusza blueprint. Okej. Kusza 400. Nieźle. No ale to nie jest pompa, nie? Jakby to była pompa 400, to ja pierdziu, ale bym miał, kurde. Ale bym miał, no. No dobra. Słuchajcie, ja sobie może tutaj jeszcze polatam. Ja sobie jeszcze tutaj może jakieś zrzuty posprawdzam. Ale wam dziękuję za oglądanie, bo to by było tyle. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. A ja się z wami żegnam także. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!